Proszę.
Dzień dobry.
Dobry.
Proszę pana, ja jestem z RGH 76XV11XY. Czy mogę zamówić buty?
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 Jakie?
Ponieważ my akurat wylądowaliśmy i chciałbym zamówić 4 rozmiar 4,20 par.
Nie.
Dlaczego?
No bo jakieś pan mówi takie dziwnie, 4, jakieś tam 20 parę. Z kim ja w ogóle rozmawiam?
Bo ja rozmawiałem z Pi i Sigmą.
Nie, to jest jakaś pomyłka.
Pan nie zna?
To jest jakaś pomyłka chyba.
Ale pan szewc jest.
No szewcem jestem, ale już prawie na emeryturze.
No i od Pi i Sigmy dowiedzieliśmy się, że są namiary na pana.
A z firmy Migwa?
Pi i Sigma.
No ale jakie to mają być w ogóle te buty?
To mają być rozmiar 4, bardzo małe.
Nie, takie malutkie czwórki?
Tak.
Nie, takich nie robię w ogóle.
U nas na planecie RGH 76XV11XY takie noszą.
Nie, nie, nic takiego nie robię.
To ale to pan szewcem jest.
Co z tego?
Ale pan nie umie robić butów, czy pan nie chce?
Nie, nie będę robił takie małe, bo takie małe w ogóle modeli nie ma.
A Pi i Sigma?
Nie wiem, kto dostał. To jest jakoś, to chyba jakaś pomyłka całkiem.
No Pi i Sigma dostali takie buty Nigdy?
Skąd to jest pomyłka? Nie robiłem, panie, takich butów.
Ja widziałem u Sigmy i u Pi takie buty na nogach.
Skąd? Nieprawda.
Z nadplanety 11. Halo? Halo? Rozłączył się, no.
To jest radio PRL. PRL.